Dobra, słuchajcie, powiem tak. Dzisiaj będzie test tych słodyczy. Znaczy słodyczy, to nie wszystkie to są słodycze, ale ogólnie przekąsek. Wziąłem nosfę, bo generalnie czuję, że mogę dostać sraczki, nie? Sorry, jeśli ktoś je teraz i mówi o takich rzeczach. Pokażę wam, co jest, widzowie. Mamy tak, mamy coś takiego. Suszona ryba, obrzydliwe. To może być obrzydliwe, to jest dokładnie... Czekajcie, zobaczmy, co to jest. Przekąska rybna pikantna. Tak to wygląda. Może to być obrzydliwe, a może to być dobre. To jest podobne, już chyba coś jadłem, ale to jest, moi drodzy... Aha, nie jest napisane, co to jest. Sardela! O Jezu. Sardela w oleju. Sardela w oleju, widzowie. Balls! Jaja. Takie kwaśne jaja. Toxic waste generalnie. Sour smoke balls, czyli to są kule smogu. Później mamy, widzowie, Cry Baby Bubblegum. Taka guma do żucia mega kwaśna i taka powinna być reakcja moja. Taka o. O nie. O Boże, już to jadłem, tylko że jadłem arbuzowe. Żelki paprykowe, z tego co rozumiem, ale ja jadłem takie arbuzowe, także to tak wygląda. Kurde, dużo rzeczy Zuzana kupowała, fajnie. Żelki Jelly Bean ostre, może w coś, tak wiesz, pogramy jakieś losowanie, coś tego, nie wiem, nie mam jeszcze pomysłu, ale takie. I to mnie ekscytuje, widzowie. Żelki Harry Potter wszystkich smaków. No co, za 50 koła punktów losujesz fasolę? Ej, to w sumie dobry pomysł. To jest, nie wiem, co to jest. Jakiś sos tamaryndowy. Sos tamaryndowy jakiś taki. Żel, super sour żel. Warheads, mega kwaśny jakiś żel. To wygląda mega obrzydliwie, ale to jest generalnie slime. Slime, kwaśny slime. Wydaje mi się, że te fasolki faktycznie powinienem zostawić i zrobić za punkty kanału coś wymyślić. Zaczynamy może od tych takich najbardziej, bym powiedział, dziwnych rzeczy. Dziwna ryba, po której mogę się zesrać. No i zobaczymy, czy to jest dobre. O kurwa, pachnie jak karma dla rybek. Kiedyś miałem rybki i dosłownie pachnie jak karma dla rybek. Ryby wpierają ryby, kurwa? Nie no, to nie mogę takiego małego wpierdolić, muszę od razu naraz, nie? Biorę tyle, uwaga. Jest trochę pikantne, ale generalnie to kurwa, no taki rybny kurwa smak, nie? Ciężko mi cokolwiek więcej powiedzieć, ale zrobię wam ASMR jeszcze. Nie wiem, jak to można samemu zamawiać, nie? I wpierdalać taką przekąskę. Generalnie wiecie, jakie to ma teksturę? Jakbyście siano wpierdalali. Nie, żebym kiedykolwiek siano wpierdalał, ale wydaje mi się, że jakbym miał już wpierdalać siano, to właśnie taką by to miało teksturę, kurwa. No nie wiem, takie kurwa... Nie wiem, takie... Dobra, ostatni raz, ostatni raz. Nie no, kurwa, jak to można wpierdalać w ogóle, nie? 0 na 10. To wydaje mi się, że może być jeszcze gorsze, bo to są kurwa sardela w oleju. Ja pierdolę, żygać mi się już chce, kurwa. Sardela w oleju, czyli kolejna ryba w oleju, kurwa. Co za dziwne opakowanie, kurwa. Z drugiej strony się otwiera. Z drugiej strony. Ej, dobra, to jest taki naprawdę, kurwa, ryba? Ej, to jest kurwa jakaś karma dla kota. No kurwa mać. Nie no, kurwa, to jest normalnie... To jest normalnie... Tak to wygląda.
O kurwa, dobra, muszę to... <coughs> Kurwa, jakie ostre! Co jest kurwa? Dobra, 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 chuj. Jesz to, gryzę, gryzę to. Uff. O Jezu, rozpada się! Ale... Kurwa, jakie to jest ostre! Co to jest kurwa takie ostre? <coughs> Ej kurwa, to jest naj... <coughs> Ej kurwa, jakie to jest kurwa ostre! To to jest kurwa Sichuan pepper, kurwa. Pieprz syczuański, co to kurwa jest? Syczuański jest mega dojebanie ostry? Ile to ma? 75 tysięcy SHU? Ej kurwa. No to takie kurwa potrafi kurwa popiec. Kurwa mać. Ostre w chuj to było, ale nie tak długo, nie trzyma tak długo. To jednak jest różnica w tym, jak coś ma ileś tam milionów, to to jest takie kurwa. Tylko że ja, problem jest z tym, widzowie, że przez to, że ja mam ten reflux jebany, to ja mam wrażenie, że ja to mnie wszystko piecze dwa razy mocniej, nie? Nie polecam tego, widzowie. Aż mi kurwa żołądek boli, nie? Ała. A smaczne? Daj spokój, kurwa, jakaś ryba, kurwa suszona jebana. Squinkles, czyli żelki paprykowe, tak? Ja pierdolę, nie wiem, mega gówno, nie? Nie wiem, kto kurwa je żelki paprykowe, kogo popierdoliło, ale... A polej je tym sosem? Jakim kurwa sosem? Jakim sosem mam je zjeść? Dziwne w chuj. Żelki kurwa paprykowe. Czemu to jest kurwa, czemu to pachnie słodko? To będzie kurwa słodkie i ostre naraz? Ej, dziwne w chuj. Mango kurwa. A, bo to jest mango, a to jest papryka. Dobra, dobra. Ja mówię tak, wow, ej, ten mango dobry. O kurwa, dobra. To już nie jest kurwa, <laughs> to już jednak nie jest mango. Dobra, uwaga. To jest kurwa. Nawet kurwa niezłe bym powiedział. To mango lepsze, ale kurwa dziwne, bo to jest takie jakby ostre, ale kurwa słodkie. Nie potrafię tego smaku kurwa wytłumaczyć. Kurwa, mam uczulenie na paprykę, ale tylko w małym stopniu. Dobra. Dobra, z tym sosem, tak? A mam pytanie, a czym jest kurwa tamaryndowiec? No dobra, chuj. Dobra. Kurwa, ale dziwny smak. Gorzkie, kurwa, jakieś obrzydliwe. Nie jest to ostre, tylko jest takie kurwa gorzkie. Gorzkie, kurwa. Niedobre. To jest kurwa niedobre. To się dodaje do wody z cukrem? Jak kurwa do wody z cukrem? Jak na razie jedyne te żelki mango były dobre, kurwa. Testujemy teraz to. Super sour żel. Mega jabłkowy, kwaśny żel. Ej. W sensie, <laughs> przepraszam, że tak, ale ja mam generalnie jedną rurkę za... Mam jedną rurkę za ten i jak wącham, to muszę tak robić, bo nie czuję smaku dobrze. <laughs> Nawyki zostają. Ta, z wąchania stóp, kurwa. Pachnie jak taki kurwa jabłko.
No. Jest kwaśne, ale dobre. Ale taki fajny kwaśny. Nie taki kurwa, wiesz, o co chodzi? Dałbym temu 7. Ale kurwa, będę miał srakę. Ja pierdolę, ja już czuję, co mi się dzieje kurwa w żołądku, nie? Poziom kwaśnistości? Inferno! Taka siódemka bym powiedział. To teraz czas przyjąć jaja do buzi. W sensie kulę. No, kulę smogu. O kurwa. Dobra, mamy takie smaki, widzowie. Mamy tak. Lime, cherry, strawberry, lemon, blue raspberry, grape. Mam kolorowe kule, kolorowe kule. Co? Co ty piszesz do mnie? Szynszyl, że nie zjem tego? Że nie zjem tej kuli? Tak? Za 20 sekund, za 20 sekund odpakowuję tę kulę i jem. 3, 2, 1. O! Widzicie? Widzicie? Odpakowałem i teraz, moi drodzy kochani, lime. Uwaga. Lime to jest kurwa ten żółty? Nie, lemon. Ej, nie mam lime'a, nie mam lime'a. Kochani, kochani, zostałem oszukany, zostałem oszukany. Zobaczcie to. Lime. Kolor taki. A spójrzcie sobie tutaj, spójrzcie sobie tutaj. Nie ma takiego koloru. Nie no, jest kurwa chyba ten zielony po prostu. Let's go. A, bo to jest w środku. Ej, dobra. Limonka z zewnątrz smakuje jak szpital. Przysięgam, jak szpital. Wiecie, jak wchodzicie do szpitala i jest taki zapach? To tak to smakuje. Zapach szpitala. Dobra, przegryzam to. O Jezu, to jest łamiszczynka, kurwa, chyba. Okej, dobra, jest, dobra, jest. Dobra, jest kwaśne. Ale znowu to jest taki... <coughs> Znowu to jest taki poziom kwaśności, taki jeszcze, że da się przeżyć. Próbuję kurwa różową, truskawka. Na razie ten lime taki średni, ale truskawka może oddać. Tu też jest szpital, ale już taki oddział dla dzieci bardziej. <laughs> Źle to brzmi, kurwa. Ale <laughs> dobra. Dobra, przegryzam, przegryzam. No jest truskawka. Ten jest lepszy niż lime, ale mniej kwaśny. Cherry. Co wolisz? Wybierz. Dobra, próbuję cherry. Na razie, jeśli chodzi o smak z zewnątrz, najlepsza była strawberry, bo kurwa jako jedyna smakowała jak strawberry. To nie wiem, jak smakuje. W ogóle nie smakuje jak cherry. Chyba że to w środku ma smakować jak kurwa cherry. Dobra, przegryzam. O kurwa, mój ząb. Okej, to było kwaśne. I faktycznie w środku smakowały jak cherry. One po prostu z zewnątrz chyba tak samo smakują wszystkie, wiecie? Jak szpital. Blue raspberry. Ja myślę, że to będzie kurwa najlepsze. No to pachnie jak kurwa oddział dla starszych osób. Jak kurwa dla dziadków. Śmierdzi starością. Dobra. Dobra, czemu to ma posmak kurwa ogniska? Normalnie ma kurwa posmak ogniska. Jak smakuje ognisko? No taki dymny chodzi mi, kurwa. Rozumiecie, o co chodzi? Taki dymny. Cherry, jak cherry, ten czerwony, najlepszy smak jak na razie. Proszę, żeby grape był kurwa chociaż taki winogronowy, nie? Dobra, uwaga, let's go. Okej. O!
Tu już z zewnątrz czuję winogron, taki typowy kurwa, wiecie, taki chemiczny smak winogrona. I troszeczkę ten smak kostnicy, smak takiego trupa. <laughs> Żartuję, żartuję, dobra, czekaj, przegryzam. O, jaki kwaśny! O kurwa, najkwaśniejszy! Grape? Najlepszy. I teraz ostatni, żółty. No w ogóle tylko dwa żółte były. Dwa żółte tylko były. Jaki scam. Lemon. No kurwa, zapach ogniska albo kurwa sali gimnastycznej. Nie czuję w ogóle lemona. O kurwa, lemonowa jest... Nie jest twarda w ogóle. Jakby mamba. Przeterminowana? Nie mów tak. No kurwa, druga jest twarda. Dobra, mam już wynik. Grape, winogron, najlepszy. Pierdalam wszystkie naraz. Oprócz żółtego, bo nie mam. No jest taki kurwa, łącząc wszystkie te kurwa smaki szpitala, krematorium, zapach pogrzebu. No nie mogę go przegryźć, kurwa. No sam i sam, kurwa, no ile można ssać? O kurwa. Dobra, teraz jest serio kwaśne. <laughs> Ej, kurwa, a jakie obrzydliwe, ale. Wpierdalałem węgiel. Ej, kurwa, przecież widzowie, przecież te kulki się nazywają smoke balls. Kurwa, to dlatego czułem dym i kurwa jakiś szpital i w ogóle wszystko. Czyli nie kłamałem. Cały Kraków i Katowice w jednej paczce. Tutaj mamy Cry Baby gumy do żucia. Taka powinna być moja reakcja. I tu jest napisane tak. Tutaj jest napisane tak. Super acido sour, kurwa. Dobra, ej to... Wiecie, jak to wygląda? Jak kurwa takie szoki, nie? To ja myślę, że to może być taki szok, kurwa, bardziej. Myślę, że mocniejszy? Właśnie nie wiem, kurwa. Nie gryź od razu? No nie będę gryzł, nie będę gryzł. Wow, patrzcie! Taki kurwa żółty. Taki, tutaj ma taki puder jakby trochę. Ej, dobra, to patrz, pachnie jak jakieś szczochy, nie? Jak szczochy z detergentem, kurwa. Jak na przykład idziesz na Orlen i jesteś w toalecie, kurwa, i jest kurwa pisuar i je takim szczochem, ale dodatkowo z takim detergentem, którym, wiecie czasami jak to tak, faceci, wiecie jak to jest, jak kurwa szczochem, ale jednocześnie się łączy z detergentem, kurwa, takim domestosem. Instrukcja napisana, nie? Instrukcja napisana w takim języku. I się weź doczytaj, nie? O Jezu, jaki dziwny smak. No kwaśne, kwaśne. Ej, w chuj długo trzyma, kurwa, tą kwaśnistość. Dłużej niż szok. Dobra. Już jest git. Przegryzam. Nie jest to lepsze niż szok, od razu mówię. Wiecie, jak to kurwa smakuje? Jak już ta kwaśnistość zeszła? Gumy kulki. Taka typowa guma balonowa o smaku gumy balonowej, kurwa. Gumy kulki i ta tekstura taka, nie taka śliska, jak kurwa na przykład bierzesz gumy do żucia, tylko ta taka bardziej, wiesz, jak gumy turbo, kurwa. Nie polecam. Ostatnia kurwa rzecz, już jestem cały spocony, nie? Cherry Slime Sour. Slime, kurwa, slime, kurwa, nie wiem, stary. To myślę, że może być w chuj chemiczne i niedobre, nie? W sensie może być takie, wiecie, no kto to wpierdala takie rzeczy, tak szczerze?
Ja pierdolę. Dobra, o kurwa, łyżeczka nawet jest. Dobra, jaka łyżeczka, nie? Paki kurwa ten, zabezpieczenie. Wow, ej, dobra! To ma mega zapach taki kurwa intensywny wiśni. Intensywny zapach wiśni. Kwaśne. No jest to kwaśne, ale powiem szczerze, przyjemne. Wiecie jak to smakuje? Jak na przykład, wiecie jak są te kurwa nim dwa takie bumki, że jak przegrywasz to tak, przegryzasz to takie wycieka kurwa taki sok? No to to jest coś takiego, tylko że kurwa jeszcze kwaśniste. O Jezu, no nie fajnie. To trzeba kurwa łyżeczką wpierdalać. O Jezu, o Jezu, mój brzuch. To jest tak, powiem wam widzowie, że to jest jak pijesz to z gwinta, to tak jakbyś kurwa smarkasz i jakbyś przez przypadek gluta kurwa <laughs> sobie wsmarkał do mordy. Starczy, bo już kurwa się zesram. Dobra widzowie, przeżyłem to gówno jebane. Wszystko z dzisiejszych rzeczy było obrzydliwe i nic się nie wyróżniło. Nie, jedyne to o było git. I te żelka mango. Reszta? Nie wiem, widzowie, nie polecam, nie? Ja cały jestem kurwa spocony. Dobra widzowie, to jest koniec tego testu. Idę srać widzowie, jak coś to będę pisał na czacie.